Idź do automatu z kawą w Auditorium Maximum.
A co tam jest?
Performance.
Jaki?
Automat z kawą.
A pójdziesz ze mną?
Ja już byłam. Muszę lecieć dalej.
No Jezu, no co ty gadasz i co ja sam pójdę bez sensu zupełnie.
No.
Dzisiaj przez cały dzień od dziewiątej trzydzieści do szesnastej trzydzieści w różnych miejscach uniwersytetu będą się działy różne dziwne rzeczy. Akcje teatralne, performance'y, e, kon-, mini koncerty, wszystkie rzeczy, które mają jakieś znamiona performatywności.
Jest to studnia performance'u, jakaś akcja spontanicznych różnych działań artystycznych, do których zostałam zaproszona i strasznie się cieszę, przyjęłam to zaproszenie z radością. Z jednej strony dlatego, że byłam ciekawa, co to w ogóle jest, a z drugiej strony dlatego, że lubię swoją pracę i lubię robić to, co robię. Dlatego chętnie się włączyłam tutaj w działania i widzę, że tu dużo niesamowitych rzeczy jest, aczkolwiek myślałam, że będzie ich więcej, że będzie większe takie pospolite ruszenie takich performance'ów, które składają się z takiego codziennego życia, że, że będzie mycie zębów, że będzie mycie się na przykład w misce, takie spodziewałam się takich, takiej życiówki więcej, a więcej jest takich akcji naprawdę artystycznych, dziwnych.
Bardzo grzecznie, nie? Chyba lepiej było, jak było tu.
No.
Tylko po prostu chodzi o to, że ja się boję, że te włosy będą mi leciały do przodu.
A nie lepiej. O właśnie nie lepiej, <laughs> nie? Mi się
Ale ja naprawdę myślałam, że ona mi y, zje tę rękę.
Nie, ale baloniki są najfajniejsze. Moim zdaniem akcja, opcja, opcja kolorowe baloniki na, w naszym szarym studenckim życiu jest najlepsza.
Dzisiaj budujemy automat z kawą.
Taki, takie urządzenie, którym chcemy się podzielić z studentami, e, własnym doświadczeniem z eksploracji przestrzeni miasta. Bo to nie są, e, to nie są doświadczenia, które są wyrażalne werbalnie. One są wyrażalne różnymi zmysłami. Po to budujemy ten automat właśnie, ponieważ wydaje nam się, że same słowa nie wystarczą, aby zbudować coś, co oddaje jakby w pełni to doświadczenie.
Rzeźbiłam swoje miejsce, zmieniałam swoje miejsce zamieszkania. Poprosili mnie o to, abym zmieniła w nim coś, ponieważ mi się nie podoba. Tak.
Chcemy się podzielić własnym doświadczeniem, właśnie takiej eksploracji miasta, pewnego doświadczeniowego dotykania, e, ulicy, e, Warszawy, e, i tego, mm, w jaki sposób my to jakby czujemy. To są pewne doświadczenia, które są przefiltrowane przez nas, e, i, e, no właśnie.
Ty co chciałaś zmienić?
Swoją starą szkołę, która była paskudna.
No i jak? Co tam się działo?
A! Cudownie było. Po prostu bodźce z każdej strony, cudowne jakieś, o, widzę już chyba swoje miejsce nawet, które rzeźbiłam, tak.
Wyrzeźbiłam górę. Ja uprzyjemniałam dworzec centralny, żeby był...
Ja też.
Dlaczego?
Ponieważ strasznie mnie dobija i zrobiłam z niego takie ładne, jasne miejsce z takimi uśmiechniętymi ludźmi i ładnie pachnące kawą.
Ja wyszłam stamtąd tak odprężona jakoś wybitnie.
Jestem zamotana teraz.
No trochę.
Co oni, co oni tam za muzykę grali?
Nie wiem, mi się strasznie kojarzyła z wakacjami, jakbym siedziała na plaży i, i było ciepło, słoneczko i, i w ogóle.
Zachęcamy do wypisywania swoich własnych definicji tego, czym jest dla ciebie performance. Dla mnie performance właśnie jest, jest wszystkim, co jest czymś ponad takie działanie zwyczajne i codzienne. Chociaż tak naprawdę nawet z zwykłego zmywania naczyń można zrobić fajny performance.
vierundsechzig, ist das richtig?
Ja, vierundsechzig.
Wenn man das durch zwei teilt?
Das ist zweiunddreißig.
Und wenn man das umdreht?
Dann ist das